Panie premierze, tak, to myślę, że państwo już zdążyli na nas zwrócić uwagę w odpowiedniej formie. Ten baner, który pan zobaczył o asystencji, był tylko jednym, który nam został po tym dosyć nieprzyjemnym ataku. Chcę panu powiedzieć tyle, że usłyszałyśmy porównanie naszych emocji do emocji Bąkiewicza i jego ekipy. Tylko różnica jest taka, że my głosowałyśmy na pana koalicję 15 października. Mało tego, naszą pracą kobiety poszły na wybory i głosowały na was. I my jesteśmy tu dzisiaj 2 lata później i słyszymy o bezpieczeństwie w momencie, w którym to bezpieczeństwo zamyka się w kupowaniu zbrojeń, budowaniu nowej fabryki zbrojeń, a my tego bezpieczeństwa potrzebujemy na co dzień. Mam 30 lat i minimalne szanse na własne mieszkanie. Być może nie będę mieć męża, z którym będę mogła dzielić kredyt, nie wiem, czy będę mogła mieć dziecko, bo nie wiem, czy będzie mnie na nie stać. Bardzo wiele razy pan powtórzył o tym, że Polska jest 20. gospodarką na świecie. To chcę zapytać, jak to jest, że w tej 20. gospodarce na świecie młodym ludziom takim jak my nie starcza do pierwszego? Że musimy zapłacić kredyty na mieszkania, które kupujemy na 30 lat, że płacimy za wynajem ponad połowę naszej pensji. Panie premierze, ta 20. gospodarka jest jeszcze gdzieś bardzo daleko od ludzi. Być może jest blisko tych, z którymi pan bardzo dużo rozmawia, czyli z tymi bogatymi. Może pan Brzoska widzi, że jesteśmy 20. gospodarką świata. Ale my, studenci, młodzi dorośli, nie widzimy tej 20. gospodarki.
Dobrze.
Wspominał pan, myślę, że koalicja bardzo często wspomina o tym, że jesteśmy tą 20. gospodarką, ale nie przekłada się to zupełnie na to, że matki z niepełnosprawnymi dziećmi nie mogą chodzić do pracy, nie są w stanie wyżyć z zasiłków. Nie przekłada się to w żaden sposób na nasze codzienne życie, bo my chcemy godnie żyć, a nie tylko przeżyć. I to jest problem, ponieważ bardzo ciężko jest, myślę, że tutaj bardzo ciężko było nam się przebić, myślę, że bardzo ciężko jest nam też być wysłuchanym, ponieważ przez 2 lata czekamy. I bardzo namawiałyśmy do tego, żeby głosować na pana koalicję i na koalicję, która teraz rządzi. Jesteśmy zawiedzeni. 100 konkretów było bardzo nagłaśniane. Dzisiaj zostało z nich zrealizowane zaledwie ile? 30? Jest mi po prostu przykro. Ja też prywatnie zajmuję się ochroną przyrody, a od ponad 20 lat nie powstał w Polsce żaden park narodowy. A to wszystko państwo obiecywaliście. Jesteśmy, jeszcze nie powstał.
Właśnie powstał tydzień temu.
Nie została jeszcze podpisana ustawa przez prezydenta. Czy została? Wszyscy po tych 10 latach PiSu byliśmy zmęczeni. Mieliśmy nadzieję na lepsze jutro. I chciałabym zapytać, proszę pana, kiedy to się stanie? Ile jeszcze mamy czekać na te wszystkie rzeczy? Kiedy będziemy mieć dostęp do bezpiecznej aborcji? Kiedy będziemy mieć dostęp do tych wszystkich rzeczy, które pan obiecywał? Kiedy to się stanie?